Damian Kołpak, jeden z trenerów ofensywy Lowlanders. Damian, jak tam tętno po meczu?
Na szczęście już się uspokoiło, oczywiście już trochę i duch puszczy wleciał, także już jest troszkę chill. No finał chyba na miarę finałów, tak.
Oj, godny, godny mecz finału.
Także myślę, że mógł się podobać wszystkim, którzy oglądali. Bardzo dużo błędów z naszej strony, szczególnie ofensywnie. Było wiadomo, że jednak Carlton ubiega coś i urwie się parę razy. No, tej klasy zawodnika no, czasami nie jesteś w stanie zatrzymać, choćbyś miał najlepszą defensywę, jaką byś mógł złożyć, załóżmy w polskiej lidze, tak?
No właśnie, a analizowaliście już tak może na szybko, co się działo w czwartej kwarcie z wami?
Tak już były rozmowy i na sideline, bo oczywiście staraliśmy się wszystko zachować, żeby to było, jednak cały czas ten fokus był na meczu, tak? Więc i zawodnicy sami z siebie wiedzieli też, co robią źle. I to chyba zaowocowało też w tym ostatnim drive'ie, że poprawiliśmy bardzo mocno grę ofensywną i przeszliśmy do tego momentu, gdzie mogliśmy trafić ten field goal.
No ostatni drive to podkreślał też Michał, trener Rebels, poprowadzony perfekcyjnie, idealnie spalony czas. Rebels została sekunda po kick-offie.
Tak.
Kontrolowaliście ten czas z sędziami, bo nie było zegara.
Cały czas kontrolowałem przede wszystkim ja i coach Pawlaczyk czas z sędziami i przekazywaliśmy to po prostu do trenera głównego, żeby miał chociaż chwilę, żeby skolować odpowiednie zagrywki do danej sytuacji na meczu po prostu.
Tak, ten ostatni drive fantastyczny. Przejdź miłe tematy. Jak się czuje dwukrotny mistrz Polski rok po roku? <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze, tym bardziej, że nawet nasza drużyna juniorska rok w rok walczy o najwyższe cele w polskiej futbol lidze, z czego bardzo się cieszymy i to też owocuje w drużynie seniorskiej, tak, że ci młodzi zawodnicy wchodzą. Okej, wiadomo, że jeszcze brak im doświadczenia i zdarza się, nawet u Krzysia Nosowa, tak, który dopiero drugi rok gra w futbol, miał dzisiaj dużo dropów na przyłożenia, tak.
Tak, dzisiaj zastanawiająco słaba postawa.
Jego pierwszy finał, tak?
Tak.
Okej, emocje, brak doświadczenia, na pewno na to wpływa też.
Emocje?
Ale bardzo się cieszymy, że trafił do nas i bardzo się rozwinął, będąc u nas.
No i Sebastian. Sebastian Jagielski.
Sebastian Jagielski, no co tu dużo mówić, chłopak trenuje pół roku futbol. Nie widziałem nigdy jeszcze takiego sportowca, który ma taką mocną psychikę, jeżeli chodzi ogólnie o sytuacje boiskowe, o sport. Bardzo dużo lat grał w piłkę nożną i miał też sukcesy w piłce nożnej, więc myślę, że to też zbudowało u niego charakter.
To kopnięcie na sekundę przed końcem myślisz, że wielu kickerów by wytrzymało?
Niewielu by to wytrzymało, na pewno. A tak jak mówię, Sebastian, po prostu jego psychika, jakby jej w ogóle nie miał, o tak bym to nazwał.
Ice Cold zawodnik.
Tak jest, dokładnie. Na treningach, nawet jeżeli na treningach mu nie wyjdzie. Nawet taka anegdotka mała, czwartkowy trening nie trafił żadnego field goala.
I przed field goalem teraz rozmawialiśmy już na sideline, tym ostatnim, mówi sobie, powtarzał sobie w głowie, że zmieniliśmy go na ostatnim treningu na dwóch innych kickerów i on sobie powtarzał w głowie, że on musi to trafić. No i jak widać, trafił.
Trafił. No to naprawdę thriller, mecz godny finału, tak już sobie rozmawialiśmy trochę pozakulisowo. No ja bawiłem się świetnie, a ty?
Teraz już się bawię świetnie, <laughs> to nie ma co ukrywać nawet. Tak, mecz na pewno godny finału, tym bardziej, że naprawdę dużo punktów, dużo fajnych akcji i ze strony Rebels, i z naszej, no co tu dłużej.
A spodziewaliście się, że defensywa Rebels zagra najlepszy mecz w sezonie akurat w finale?
Ja osobiście miałem takie przeczucie, że mogą zagrać naprawdę dobre spotkanie, chociażby z tego względu, że mają naprawdę dobrego trenera, tak, głównego. Michał Kołek zawsze uwielbiał krzyżyki i kółeczka, <laughs> więc rozpracował na pewno i naszą ofensywę, i defensywę tak samo, więc no, naprawdę mega, mega robota z jego strony, jeżeli chodzi o defensywę Rebels, bo cały sezon naprawdę nie pokazywali za wiele.
No w finale całkiem inna to była drużyna. W ataku może niekoniecznie, bo widzieliśmy to w ostatnich meczach, ale defensywnie ja byłem zszokowany, to tak.
Tak. Całkiem inna drużyna na pewno w defensywie, no ale jak widać, dało się wbijać punkty.
A powiedz mi, jak było 14-0, co sobie myślałeś?
Co
Tak, parlamentarnych słowach, tak.
ja osobiście myślałem sobie, że nie mogę przeklinać, prawda?
Tak, <laughs> proszę.
<laughs> Ja sobie po prostu myślałem, że wiem, że my wrócimy to. Wiedziałem, że my to wrócimy.
Taka mentalność mistrza, czułeś, że...
Nie wiedziałem, że wrócimy na remis do połowy. Myślałem, że będzie 21-14 do połowy i wtedy już wyjdziemy na drugą połowę, ale wiedziałem, że w drugiej połowie od razu pierwszy drive zeskorujemy i już będzie troszkę tego spokoju złapanego.
No właśnie, powiedz, bo zdobyliście 35 punktów z rzędu, a potem coś się zacięło, no i rozluźnienie po...
Na pewno w pewien sposób też rozluźnienie weszło w chłopaków. Bardzo dużo nerwówki też się wkradło w niektórych momentach, szczególnie kiedy ktoś popełnił błąd, tak? Nie było takiego lift up, co było też naszym błędem trenerskim oczywiście. No ale w czwartej...
Czyli to momentum takie przeszło na stronę Rebel.
Tak.
Mhm.
Ale w czwartej kwarcie na szczęście udało się to wszystko.
W końcówce tej czwartej kwarty uratowaliście.
W końcówce udało się to wszystko nadrobić i wynik jest jaki jest. Jesteśmy mistrzami, także cieszymy się.
Jakie plany teraz? No bo macie mistrzostwo, zdobyliście je dwa razy z rzędu. W Polsce wygraliście już wszystko. Chcielibyście coś więcej?
Osobiście ja rozmawiam bardzo dużo z zarządem i bardzo bym chciał, żebyśmy jednak w przyszłości ruszyli też dalej, tak? Wiadomo, że to jest długofalowy plan, to nie jest, że my za rok już pójdziemy do Elfa i będziemy grać o najwyższe cele, ale w przeciągu 3, 4, 5 lat chcielibyśmy na pewno wystartować gdzieś dalej w Europę. To też wiadomo, że to jest kwestia budżetu dużego, tak? Panthers mają ten przywilej, komfort, że mają jednak sponsorów i I mogą sobie pozwolić na to, żeby jednak takie wyjazdy dalekie robić, tak?
Komfort mają, tak.
A my z jednego końca Polski musielibyśmy jechać do Niemiec, także no wiadomo, że to byłyby bardzo ciężkie obciążenia finansowe, plus też ludzie no niestety mają też swoje rodziny, pracę i cały weekend wyciągać z ich życia to też nie jest takie proste.
Dobra, a teraz tydzień przerwy i wracasz do trenowania juniorów jak Michał Kołek i dziewiątek, czy przerwa i wakacje?
Niestety nie ma przerwy i wakacji. Właśnie dzisiaj kończę swój urlop, który opierał się na trenowaniu dokładnie.
Fantastyczny urlop futbolowo.
No niestety tydzień może damy sobie, tak? Znaczy tydzień. We środę już mamy juniorów, tak? Więc z Mikołajem Pawlaczykiem już zaczynamy, przygotowujemy już w międzyczasie, tak? Juniorów i no i teraz już full focus na juniorach i mamy nadzieję, że walczymy teraz juniorami o Mistrzostwo Polski.